Halo, halo, witajcie moi kochani. Dzisiaj wychodzę do Was z propozycją czegoś nowego. Miałem pewien pomysł, który chodził mi po głowie, już dawno chciałem go zrealizować, także to jest nadal jeszcze po wijakach. Nie będzie dzisiaj intro, nie będzie dzisiaj vloga, natomiast będzie zupełnie inna forma czegoś, co chciałem tworzyć na YouTubie już dawno, natomiast nie pozwalał mi na to internet. Aczkolwiek w dobie dzisiejszego Free Mobile lub innych opcji mam to wreszcie umożliwione, bo mogę robić mniej więcej wideo z dnia na dzień. Całą ideą tej serii jest to, żeby informować Was, tych przede wszystkim, którzy nie śledzą jakoś strasznie na bieżąco sieci tego, co się dzieje i nowości, abyście Wy również mogli się dzielić z innymi kierowcami tym, co się dzieje w świecie transportu, tym, co się dzieje w świecie busów również, jakimiś wesołymi sytuacjami, które na przykład, nie wiem, wygrały tydzień i nagle pojawia się pierdyliard memów itp. itd. I forma tego programu będzie jeszcze generalnie bardzo, bardzo zmienna, rozwijana. Myślę, że to będę dopracowywał z biegiem czasu. Natomiast przygotowałem kilka takich rzeczy, które mi się bardzo rzuciły w tym tygodniu, które są dość znamienne, więc bez zbędnego gadania po prostu przejdźmy do rzeczy. Kilka dni temu na portalu dostawczakiem.pl ukazał się ciekawy artykuł zatytułowany Komisja Europejska przeciw tacho w busach. Przewoźnicy z licencją. Generalnie chodzi o to w tym, że o ile się nie mylę, tutaj mam ściągę, 12 czerwca 2019 roku Komisja Europejska w swoim komunikacie stwierdza, że są przeciwko wprowadzaniu tachografów na busy, czyli na auta do 3,5 tony. Według nich dużo lepszym rozwiązaniem jest rozszerzenie licencji transportowej na transport międzynarodowy lekki, czyli wszystkimi autami pomiędzy 2,4 a 3,5 tony. I moim zdaniem to jest też bardziej rozsądna opcja, ponieważ sama licencja transportowa już odsieje dziad transów dość mocno, natomiast tacho na busy to nie jest do końca mądry pomysł, ponieważ zabije to większość branży. I o ile czasami, owszem, są sytuacje, w których przewoźnicy absolutnie przeginają i kierowców wykorzystują po prostu do przesady, tak są też normalne firmy, które niekiedy korzystają z tego, że nie ma tacho, aczkolwiek kierowca normalnie jeździ. I tak, znam takie firmy i nie ma w tym nic dziwnego. Druga sprawa jest taka, że Moim skromnym zdaniem tacho tak naprawdę wprowadza szereg ograniczeń, które są zabójcze dla branży lekkiego transportu, aczkolwiek to jest temat dyskusyjny. Koniec końców i tak decyduje góra, więc teraz czekamy na to, jak się rozwiąże sytuacja, bo Komisja Europejska swoje powiedziała, natomiast to jeszcze musi przyklepać albo odrzucić Parlament Europejski. Więc tak naprawdę sprawa tacho, która ja robię na busach 6 lat, ona się ciągnie, ciągnie i uciągnąć nie może. Każdy ma swoje zdanie na temat tych tacho na busach, ja mam swoje, jestem raczej przeciw, aczkolwiek uważam, że dużo plusów by za sobą niosło. To jest kwestia mocno dyskusyjna, kiedyś może jak będę miał okazję, to z kimś mądrym na ten temat zrobię podcast, podyskutujemy. Portal Dostawczakiem jeszcze zaznaczył, że według Komisji Europejskiej wyłączone z tego obowiązku posiadania licencji według nich, tej propozycji, byłyby firmy, które robią nie więcej jak 150 km od swojej bazy, czyli jakieś lokalne przewozy, typowa dystrybucja i tak dalej, i tak dalej. No i dalej, tak jak już mówiłem, Rada Europejska, nie parlament, tylko Rada Europejska musi to zatwierdzić albo odmówić. A propos pakietu mobilności, bo to wszystko wiąże się z pakietem mobilności, który ostatnio wywołuje wiele kontrowersji, jest wokół niego bardzo wiele dyskusji. I właśnie na temat pakietu mobilności na dwóch portalach, 40 ton od Filipa i trans.info, pojawiła się ciekawostka na temat samych kabotaży. Jeżeli ktoś z Was nie wie, jak w tym momencie funkcjonuje kabotaż, to śpieszę szybko wyjaśnić. Jest to, tutaj też mam ściągę, dokładnie sobie zacytuję nawet artykuł 8 tego rozporządzenia na temat kabotaży. Są dwie opcje. Możemy wykonać kabotaż 1, jeżeli wjeżdżamy do państwa członkowskiego na pusto, i możemy wykonać kabotaży 3, jeżeli wjeżdżamy z jakimś towarem do państwa członkowskiego. I teraz tak. Pierwszy warunek to musimy mieć firmę zarejestrowaną w państwie członkowskim, czyli nikt spoza Unii Europejskiej tego nie może robić, tylko firmy zarejestrowane na terenie Unii Europejskiej. Druga rzecz jest taka, że dużo ludzi to myli. Dużo ludzi w ogóle twierdzi, że na przykład kabotaże obowiązują tylko we Francji albo we Włoszech. To się wiąże z tego, że we Francji policjanci, żandarmi bardzo przywiązują do tego wagę, natomiast w innych krajach niekiedy to olewają. Przepisy o kabotażu wewnątrz Unii Europejskiej od 2009 roku, dokładnie, zaraz Wam powiem jeszcze kiedy, skąd to rozporządzenie jest. To jest 21 październik 2009 rok. Dla wszystkich państw Unii Europejskiej są ujednolicone, czyli takie same. Nieważne, czy jesteście w Niemczech, w Hiszpanii, w Belgii, gdziekolwiek. I teraz cytuję. Po dostarczeniu rzeczy w przychodzącym ruchu międzynarodowym przewoźnicy drogowi uprawnieni są do wykonania tym samym pojazdem lub w przypadku zespołu pojazdów pojazdem silnikowym tego pojazdu do 3 przewozów kabotażowych będących następstwem transportu międzynarodowego z innego państwa członkowskiego lub państwa trzeciego do przyjmującego państwa członkowskiego. I tutaj ciekawostka, bo słyszałem sytuację, gdzie żandarmi uwalili Mandatem kierowcę polskiego, który przywiózł towar ze Szwajcarii. I według tego rozporządzenia okazuje się, że jeżeli przywozi towar ze Szwajcarii do Francji, to też może robić kabotaże, bo Szwajcaria jest krajem trzecim, a tak jak sami słyszeliście, kraje trzecie też to obowiązuje. Jeżeli wjeżdżamy na pusto do danego kraju, to możemy zrobić tylko jeden kabotaż. Kabotaż to jest, dla tych, co nie wiedzą spoza branży, to jest przewóz krajowy, czyli podejmujemy ładunek na przykład we Francji i w tym samym kraju, czyli we Francji, go rozładowujemy. To są przepisy, które miały zapobiegać nieuczciwej konkurencji i chronieniu swoich rynków danych krajów i tak dalej. Jak to wyszło? Jedni tego przestrzegają, drudzy nie. Zrobienie tych trzech przejazdów, tych trzech kabotaży od dostarczenia towaru mamy 7 dni. W 7 dni musimy ukończyć trzeci przejazd od momentu rozładunku towaru, który przywieźliśmy. Na podjęcie jednego kabotażu od wjazdu mamy 3 dni i więcej też nie możemy zrobić. Tam jest chyba też, że w ciągu, jeżeli wjeżdżamy na pusto, to w ciągu 3 dni musimy zrobić kabotaż od wjazdu do danego kraju i go ukończyć, o ile się nie mylę, teraz nie mogę tego znaleźć. Natomiast nie to jest istotą. Pakiet mobilności zakłada, że w przypadku robienia kabotaży jakichkolwiek, po zrobieniu kabotażu w jakimkolwiek państwie członkowskim, auto musiałoby zostać uziemione na 60 godzin, czyli przez 60 godzin nie mogłoby podjąć żadnego ładunku zarobkowego. Czyli na przykład, jeżeli wjeżdżamy do Francji, robimy towar Francja-Francja, to potem mamy 60 godzin pauzy przymusowej, ponieważ nie wolno nam podjąć żadnego innego ładunku przez ten czas. I teraz, ciekawostka, o której mowa na 40 ton i na trans.info, dotyczy Belgów, którzy trzy duże firmy transportowe z Belgii zleciły badania, jak to się będzie miało do ich transportu. Belgia to jest stosunkowo mały kraj i oni bardzo często wywożą towar, wracając za pomocą kabotaży, czyli na przykład wywożą towar na koniec Francji, na koniec Niemiec, robią kabotaż w stronę kraju, powiedzmy, nie wiem, pod Lille, pod, nie wiem, Zagłębie Ruhry, tak żeby mieć, powiedzmy, jakieś północno-wschodnia Francja, zachodnie Niemcy, tak żeby mieć blisko do domu. I teraz Belgowie stwierdzili, że przez ten przepis stracą ogrom ich gospodarka, znaczy ich branża transportowa straci ogrom pieniędzy. Narażą się na to, no bo nie oszukujmy się, jeżeli zrobią kabotaż, żeby wrócić do kraju i potem 60 godzin mają przymusowej pauzy, to są ogromne pieniądze. I Belgowie zaproponowali zmiany do pakietu mobilności, żeby po wykonaniu kabotażu auto musiało zjechać na pusto do kraju macierzystego i wtedy będzie mogło od razu podjąć kolejny ładunek. I no ja rozumiem, oni bronią swojego, natomiast sami popatrzcie, moim zdaniem przynajmniej, jak te przepisy są układane, bo Belgowie ewidentnie zrobili sobie badania i powiedzieli, halo, halo, to nam się nie opłaca, więc A może zróbmy tak. Po kabotażu zjedziemy na pusto do kraju i będziemy mogli dać ładunek. Pomijam fakt, że większość belgijskich firm transportowych, która jeździ w międzynarodówce, tak właśnie działa. Że jak już mają blisko do domu, to zjeżdżają do kraju, żeby podjąć kolejny ładunek. Więc wymyślili sobie, że tak jest uczciwie, ale tak naprawdę to jest pisanie przepisów pod ich branżę. Pod ich środowisko transportowe. I moim zdaniem to jest bardzo nie fair. Tylko trochę mi się z Belgów w tym momencie śmiać chce, bo jak tak, to się rzucali po prostu strasznie do wschodnioeuropejskich firm transportowych i przez to sami się trochę udupili. Taki mały news jeszcze na koniec, a propos newsów. To od bodajże 11 września 2019 roku, i tutaj też z pomocą przyszedł portal dostawczakiem.pl, dowiadujemy się, że Polacy, polskie firmy transportowe będą mogły korzystać z dokumentów ecmr, czyli elektronicznej formy listu przewozowego, co dla wielu na pewno firm będzie sporym ułatwieniem. Generalnie wszystko idzie w stronę elektroniki, mamy już e-dowody, e-prawa jazdy i tak dalej, więc dlaczego by nie zrobić po prostu listów przewozowych, które będą elektroniczne. Jak kierowca zgubi, to nic się nie stanie i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że to jest sporym ułatwieniem. Natomiast, co mnie zaciekawiło w tym konkretnym artykule, to jest bardzo krótki artykuł, to protokół wejdzie, tutaj cytuję portal dostawczakiem.pl, protokół wejdzie w życie w stosunku do Rzeczpospolitej Polskiej już 11 września 2019 roku. I to jest ciekawostka. Wcześniej cyfrową CMR-kę wprowadziła już Białoruś, Bułgaria, Czechy, Dania, Estonia, Finlandia, Francja, Hiszpania, Iran, Litwa, Luksemburg, Łotwa, Mołdawia, Holandia, Rosja, Rumunia, Słowacja, Słowenia, Szwajcaria oraz Turcja. Patrząc na listę tych krajów, robi mi się trochę smutno, naprawdę. No więc tak, przejdźmy do trochę bardziej zabawnych rzeczy. Nie wiem, czy kojarzycie, swego czasu był taki trend, nie pamiętam dokładnie tytułu piosenki, ale ludzie wychodzili, wysiadali z aut, jadących aut, często jako kierowcy jadących aut i tańczyli do piosenki. Natomiast to ciągnęło ze sobą sporo konsekwencji. Byli tacy, co wpadali pod auta nawet, byli tacy, którym auto gdzieś tam odjeżdżało, byli tacy, gdzie kończyło się to wypadkiem i tak dalej. Mimo wszystko pewien kierowca ciężarówki postanowił spróbować swoich sił. Nadesłał to ktoś, nie wiem czy sam autor, na <laughs> fanpage właśnie Widzimy się na Djangoerze.
Także jeżeli będziecie chcieli sobie obejrzeć całość, serdecznie zapraszam, macie link w opisie, możecie sobie obejrzeć. Natomiast drugi film, który dotarł na Widzimy się na Dżanguerze w tym tygodniu, jest dość kontrowersyjny. I to jest temat, który chciałbym poruszyć, chociaż on mnie bezpośrednio nie dotyczy, no bo tachografów na busach jeszcze nie ma.
Ty masz pauzę i jedz. Jadłeś tam z boku i oni nie mają prawa do ciebie przyjść.
A jest pan pewny?
Tak, jestem pewny.
A chce pan się przekonać, czy nie mam prawa?
No, chcę się przekonać.
Chce pan zobaczyć?
No, chcę się przekonać, że możecie mi zerwać pauzę. My teraz jemy i wy podchodzicie do mnie i chcecie dokumenty, tak?
Tak,
Nie, ja jem. Proszę przyjść za godzinę.
ja przeciwdziałam nielegalnej migracji, robię swoje zadania. Pan...
Oczywiście, ale ja mam pauzę i to jest moja pauza. Ja jem, tak jak ten człowiek.
Czy...
Ale teraz jest jedno pytanie.
No jakie?
Czy ja panu przeszkadzam?
Nie, po prostu nagrywam wszystko, że sprawdzacie chłopaka na pauzie. I nie macie tego prawa.
Tak. A gdzie, skąd pan wie, że nie mam takiego prawa?
Dobrze, proszę pana.
To niech mi pan pokaże, że pan ma prawo.
Ja mam prawo.
Ten człowiek jadł obiad, a wyście mu przerwali.
Ja pana grzecznie proszę o dokumenty, bo...
Ale to nie ma grzecznie, ten człowiek je obiad i on nie ma obowiązku wam w ogóle...
Tak, ja pana proszę. Momencik.
Po co człowieku dajesz te dokumenty? I nie masz pan prawa mu przerwać tego obiadu i tyle. Nie!
Mam prawo.
Dobrze, ktoś się tym na pewno tutaj zajmie.
Pan, po pierwsze, pan nie jest w domu, pan nie jest w domu, pan jest na...
Wszystkiego dobrego, ja teraz ty... No, a pan jest teraz w domu czy u siebie?
Ja jestem teraz
W pracy, na
Tak
w pracy.
służbie.
jak my jesteśmy w pracy, jemy obiad.
W pracy, tak, tak.
Bardzo dobrze.
A pan mu przerwał.
Ale pauza to jest tylko pauza, ja nie mogę...
I nie kurwa, panie kochany, przepraszam, że przeklinam. Pauza to jest świętość.
Gdzie jest tak napisane? Pan, no gdzie jest tak napisane?
Jak gdzie jest napisane?
Pan, ja teraz pana metodę.
To co, może ja pójdę zaraz, to ja pójdę może z Zośką zaraz na...
To gdzie to jest napisane? Gdzie jest napisane, że pauza to jest świętość i ja nie mogę nic zrobić?
Panie, to jest jego kurwa odpoczynek, on jadł obiad, a pan mu przerywa.
Zrobiła się z tego straszna burza, powstały miliony memów. Jedni się śmieją, inni absolutnie są przeciwko temu. I teraz pytanie, jak to jest według Was? Głównie ja kieruję te pytania do kierowców ciężarówek, którzy sami przerabiają pauzy i wiedzą, jak to jest z tymi pauzami, bo no teoretycznie pauza należy się kierowcy, ale czy policjanci mogą kontrolować według Was kierowcę, który ma pauzę, ma przymusową pauzę, bo on powinien... Wiecie, założenie tachografu jest takie, że pauza jest do dyspozycji kierowcy i on ma wtedy wypocząć, żeby być gotowym do dalszej jazdy i do dalszej pracy. I teraz jestem ciekaw, co wtedy, kiedy na przykład po takiej kontroli, po takiej pauzie dochodzi do wypadku samochodowego, nie wiem, okazuje się, że kierowca, no nie wiem, nie wypoczął, cokolwiek. No to jest taka bardzo skrajny przypadek, tak? Natomiast zastanawiam się, jak to jest od strony prawnej.
Bo dużo ludzi podawało różne źródła i jedni twierdzili, że wszystkie czynności administracyjne są zabronione w trakcie pauzy. Dopiero jak kierowca ją skończy, ewentualnie będzie chciał ruszyć albo ruszy. Dlatego niemieccy policjanci generalnie ściągają kierowców z drogi. Aczkolwiek tutaj znów dochodzi kwestia niemieckich kontroli trzeźwości. One są wykonywane generalnie w trakcie przerwy tygodniowej u kierowców. Pytanie, jak to rozumieć, bo z jednej strony, no to oni nie mają kiedy, natomiast z drugiej strony przyjeżdżają wieczorem, bo mają wtedy jakiś tam większy czas i sprawdzają, czy kierowcy będą w stanie do jazdy. To można przewidzieć, bo jeżeli kierowca wydmuchuje 2,5 promila w niedzielę o 21, a on ma o 6 rano ruszać, to raczej nie wytrzeźwieje. A są takie przypadki, wierzcie mi. Zresztą to widać w artykułach, w raportach BAG i tak dalej. I tutaj oni to robią w trakcie pauzy tygodniowej. I są to czynności administracyjne również. Więc autor tego filmu, mówiąc, że w Niemczech takie coś się nie zdarza, trochę się moim zdaniem rozminął z prawdą, ale faktycznie jakieś takie rutynowe kontrole czy coś w tym stylu nie widziałem, żeby się zdarzały. Przynajmniej w trakcie przerwy jakiejkolwiek. Raczej niemieccy policjanci to szanują. Natomiast ciekawostka, autor po udostępnieniu tego filmu na internecie, bo potem to wysłał na właśnie fanpage Widzimy się na Żangłerze, wstawił to na swoim profilu i podobno dostał bana na 30 dni. Więc gratuluję Facebookowi za obiektywizm, bo nie widziałem, żeby tam były jakieś brutalne sceny czy cokolwiek. Natomiast ban 30 dni moim zdaniem to jest przegięcie za coś takiego. Nie wiem, czy ktoś to zgłosił i poszło to z automatu, czy nie, ale to tylko pokazuje, jak to wszystko funkcjonuje. Na samym końcu, żebyśmy się jeszcze mogli troszkę pośmiać, przygotowałem coś na zasadzie top 10 memów z tego tygodnia. To są memy gdzieś tam, które się przewijały. W tym tygodniu jest kilka memów, które są już dość stare, natomiast jest to pierwsza wersja, pierwsza edycja. Może będzie top 5, może top 3, w zależności od tego, jak to się będzie rozwijać. Czy będziecie chętni w ogóle, żeby była ta meblościanka w tym programie? <laughs> Natomiast wszystkich, którzy chcieliby głosować, którzy chcieliby zgłaszać swoje memy, zapraszam serdecznie na naszą grupę roadvlogową, Roadvlog Familia. Link macie w opisie, jak zawsze, w opisie każdego filmu. Więc zapraszam serdecznie, pamiętajcie tylko, żeby akceptować reguły grupy, bo inaczej nie zostaniecie do niej dołączeni, bo to już w tym momencie leci z automatu, więc ktoś, kto akceptuje reguły, po prostu do tej grupy dołącza. Na samym początku chciałbym Wam pokazać propozycję moją mema. Oczywiście autorstwa fanpage'a Widzimy się na Djangoerze. Oni po prostu rozbili bank.
<laughs> Nie powiem, rozbawiło mnie to. No i jedziemy z 10 najlepszymi memami w konkursie na mem tygodnia. Jakub Majdak. Swoją drogą ten mem jest trochę smutny. Tutaj będzie kilka memów ex aequo, więc te memy na razie traktuję jako memy z wyróżnieniem. Adam Eismont, pseudonim Adrian. Jacek Drożdż. I tutaj znów Jacek Drożdż. Jak to mówią, stare, ale jare. Kamil Szewczyk. Swoją drogą to jest śmieszne, ale ja miałem dokładnie taką sytuację wczoraj. Tutaj mem z Discorda autorstwa Piotra Skutera. Nasz dzielny admin Discordowy. I tutaj zaczynamy topkę top 4. Mark Nowak. Ten mem kiedyś sprawił, że popłakałem się ze śmiechu. Kuba Czarnecki. Swoją drogą również aktywny użytkownik Discorda. Przemysław Jawoszek. Kolega z firmy, również aktywny użytkownik Discorda. I numer 1, który absolutnie nie wiąże się z branżą transportową, natomiast Benek, który był nawet na vlogach, ogląda mnie dość długo, absolutnie rozbił bank. Nawet Weronika stwierdziła, że jest to jej absolutnie ulubiony mem z całej kolekcji. Więc numer 1. Zapraszam Was wszystkich serdecznie do nas na grupę, na Road Familię, ponieważ tam będą się odbywały kolejne głosowania na memy tygodnia. Tam będziemy podejmować decyzje, które memy będą lądowały w odcinku. Tam będziemy je zgłaszać propozycje tych memów. Także zapraszam Was serdecznie do lajkowania, do komentowania tego filmu. Możecie wymyślać śmieszne komentarze, bo kto wie, może będzie też top 10 najlepszych komentarzy spod poprzedniego odcinka. Odcinki te, które w sumie chciałbym, żeby się ukazywały co niedzielę, jako taką rozrywkę, garść informacji, coś śmiesznego, żeby umilało Wam to tydzień, tam weekend, żebyście wiedzieli mniej więcej, co się dzieje. Ci, którzy przeoczyli mniej więcej, co się działo w branży w tym tygodniu. Jeżeli macie coś ciekawego, macie jakieś ciekawe artykuły, które ja może akurat przeoczyłem, może nie zauważyłem, zapraszam Was serdecznie do wysyłania ich na fanpage, zapraszam serdecznie do wysyłania ich na adres e-mail. Wszystko to znajdziecie w opisie filmu. A tymczasem na dzisiaj to tyle. Ja się z Wami żegnam. I będą jakieś vlogi po drodze, ale zapraszam Was na kolejny odcinek tej serii już następną niedzielę. Pyk!